Na zaproszenie Towarzystwa Kultury Polskiej w Edmonton w miniony czwartek w Domu Polskim odbył się koncert światowej sławy tria Andrzeja Jagodzińskiego w składzie Andrzej Jagodziński piano, Adam Cegielski bas i Czesław Bartkowski perkusja. Gwiazdą wieczoru była polska wokalistka Dorota Miśkiewicz. Występ zespołu przyjęty został entuzjastycznie przez edmontońską publiczność, wygłodniałą przez sytuację covidową ostatnich dwóch lat. I tym koncertem Towarzystwo Kultury Polskiej w Edmonton wznowiło działalność kulturalną na najbliższy czas. Pan Stanisław przygotował krótki filmik z tego koncertu, a w następnych audycjach prezentować będziemy obszerniejsze fragmenty tego koncertu, którego nie da się zapomnieć. Należy się podziękowanie Zarządowi Towarzystwa Kultury Polskiej w Edmonton za sprawną organizację koncertu, a Państwu Joannie i Edmundowi z Koloseum Bed and Breakfast za prawdziwie rodzinną, gościnną atmosferę w ich hotelu, o czym donoszą wykonawcy tego koncertu.
Dobry wieczór Państwu. Co do tego, czyj zaszczyt jest większy, to jeszcze będziemy dyskutować, ale najpierw zagramy. Ładnie było nam, no to co? Wszystko kończy się. Teraz będzie mój każdy dzień z gołą głową. Dziś, jeśli chcę, mogę wyjść w deszcz. Mówię z byle kim, byle co. Palę ile chcę. Nawet lubię mój pusty dom. Idę, wracam i nie jest źle.
Zacznij kiedy chcesz. A ja będę Państwa uczyć. Taka partia jest. To jest bardzo ładnie, ale ustalmy, że Państwo to będą robić w bardzo konkretnym momencie, który ja wskażę. Możemy się umówić, że wskazanie odbędzie się za pomocą podniesienia brwi. Czyli coś takiego, tak? Ale najpierw poćwiczmy, żeby to umiejscowić w rytmie. Trzeba doliczyć do trzech. Uwaga. Raz, dwa, trzy. Dokładnie. Raz, dwa, trzy. Tak, tak, tak. A teraz same brwi. Dobrze, czyli jak podnoszę brwi, to Państwo oczywiście wiadomo. Jak nie podnoszę, to, to nie. O Twym spojrzeniu, oczu zmrużeniu, cieniu, o Twym westchnieniu i Twego głosu drżeniu, o Twych snach, o Twych łzach nucę sobie.
Nucę gwiżdżę sobie. Nucę wciąż o tobie, o wspólnej kawie, błądzeniu po Warszawie. Make me treat you the way that I do. Baby, ain't I good? Ain't I good, baby? It was nothing in this whole world for these boys. So cute, gee, baby, ain't I good?